Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
No to liczymy, proszę Państwa. Dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Szanowni Państwo, to skoro choinka już świeci, ten świąteczny klimat niech pozostanie w Myślenicach, niech pozostanie w Państwa domach, w Państwa rodzinach. Na czas Świąt Bożego Narodzenia życzymy wszystkim w imieniu władz samorządowych miasta i gminy Myślenice wszystkiego co najlepsze, błogosławieństwa Bożego, dużo miłości, zdrowia i życzliwości. Wszystkiego dobrego.
Świąteczno-noworoczny czas, można powiedzieć, się zaczął. To taki wyjątkowy moment dla wszystkich mieszkańców miasta i gminy Myślenice i okazuje się, że w tym momencie chcieli być razem.
Dokładnie tak. Myślę, że to najwyższa pora, aby też do miasta wkroczył ten klimat Świąt Bożego Narodzenia, no i przybliżył nas do nadejścia i narodzenia ponownego, przede wszystkim w naszych sercach Pana Jezusa. Mam nadzieję, że to, co przygotowaliśmy na ten czas Świąt Bożego Narodzenia i początku Nowego Roku, jeżeli chodzi o wystrój miasta, przypadnie do gustu mieszkańców. Myślę, że ten nasz już dwuletni zwyczaj rozświetlenia choinki przyjął się i bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, którzy dzisiaj przyszli na myślenicki rynek, żebyśmy w taki uroczysty sposób i też razem spotkali się tutaj, no i rozpoczęli ten czas przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia.